Prezydent Andrzej Duda zwrócił się do premiera Donalda Tuska z prośbą o zagwarantowanie niezakłóconego pobytu na terytorium Polski premierowi Izraela Benjaminowi Netanjahu. Sprawa dotyczy obchodów osiemdziesiątej rocznicy wyzwolenia Auschwitz, na których miałby być obecny premier Izraela. Dlaczego prezydent Duda zwrócił się z taką prośbą do premiera Tuska? Otóż istnieje coś takiego jak Międzynarodowy Trybunał Karny.
Czy wiecie, kto wydał nakaz aresztowania Putina? To Międzynarodowy Trybunał Karny, międzynarodowy sąd powołany do tego, aby ścigać najgorsze i najcięższe zbrodnie przeciwko ludzkości. Jego prezesem jest profesor Piotr Hofmański, pierwszy Polak, który ma zaszczyt kierować tym ważnym Trybunałem Karnym. czternastego lutego polska delegacja z ministrem Bodnarem na czele spotkała się z profesorem Hofmańskim. Niebawem Polska podpisze porozumienie z Międzynarodowym Trybunałem Karnym o wykonywaniu wyroków tego Trybunału.
Wiceministra Sprawiedliwości trzeciego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku napisała: istotą międzynarodowej jurysdykcji jest solidarność i wspólna odpowiedzialność. Polska podpisała dziś umowę o wykonywaniu wyroków Międzynarodowego Trybunału Karnego. dwudziestego pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Międzynarodowy Trybunał Karny M T K wydał w czwartek nakazy aresztowania premiera Izraela Benjamina Netanjahu, jego byłego ministra obrony i kilku urzędników Hamasu. Trybunał oskarża ich o zbrodnie wojenne i zbrodnie przeciwko ludzkości związane z trwającą wojną w strefie Gazy i atakami z października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, które zapoczątkowały izraelską ofensywę na terytorium Palestyny. Skoro w zeszłym roku podpisaliśmy umowę z M T K, który wydał nakaz aresztowania premiera Izraela, to gdyby Netanjahu pojawił się w Polsce, musielibyśmy wypełnić tę umowę. Prezydent Andrzej Duda swoją prośbą chciał złamać umowę, chociaż dziesięć lat temu miał w takich sprawach trochę inne poglądy. Prezydent Andrzej Duda w Estonii. Nie ma pokoju na świecie bez poszanowania prawa międzynarodowego. Tak było dwudziestego trzeciego sierpnia dwa tysiące piętnastego roku. Prezydent Duda za swoją decyzję został słusznie skrytykowany. Tomasz Trela z Lewicy napisał na Twitterze: Andrzej Duda chce bronić Benjamina Netanjahu, za którym jest wydany międzynarodowy nakaz aresztowania za zbrodnie wojenne w strefie Gazy. Wstyd i hańba dla Polski mieć takiego prezydenta. Wydawało się, że prezydent Duda się ośmieszy, rząd nawet nie zareaguje na jego prośbę, ale wtedy w Sejmie przed kamerami stanął premier Donald Tusk i powiedział rzecz następującą.
Prosiłem zarówno ministra sprawiedliwości, jak i ministra spraw zagranicznych, aby przygotowali uchwałę i kilka dni, kilka dni pracowali nad uchwałą.
I pierwsze zdania brzmią w ten sposób. W związku z planowanymi w dniu dwudziestego siódmego stycznia uroczystościami osiemdziesiątej rocznicy wyzwolenia byłego niemieckiego nazistowskiego obozu koncentracyjnego i zagłady Auschwitz-Birkenau w Oświęcimiu wraz z obchodzonym także w tym dniu na świecie Międzynarodowym Dniem Pamięci o ofiarach Holokaustu, rząd Rzeczypospolitej Polskiej oświadcza, iż zapewni wolny i bezpieczny dostęp i udział w tych obchodach najwyższym przedstawicielom państwa Izrael.
Sytuacja wydaje się absurdalna, ponieważ we wrześniu zeszłego roku Ministerstwo Spraw Zagranicznych wydało następujący komunikat. Wyrażamy żal, że wizyta prezydenta Federacji Rosyjskiej w Mongolii odbyła się w sytuacji, gdy ten jest objęty nakazem aresztowania Międzynarodowego Trybunału Karnego, a Mongolia jest państwem stroną statutu M T K. Wizyta ta podważa międzynarodowy wymiar sprawiedliwości karnej. Polski rząd najpierw wyraża żal, a potem robi dokładnie to samo, tylko z premierem Izraela. Zresztą wystarczy posłuchać wiceministra spraw zagranicznych, pana Andrzeja Szejny.
Nie możemy dzisiaj uczynić nic innego, co jest oczywiste, niż po pierwsze respektować wszystkie orzeczenia Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości, Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, Trybunału Karnego i Międzynarodowego Trybunału Sprawiedliwości, tak i tak w Hadze.
I Międzynarodowego Trybunału Karnego w Hadze.
Między innymi dlatego, że przypominam, że ten Trybunał orzekł również i na, wydał nakaz aresztowania jednego z liderów Hamasu. Ale co ważniejsze, kiedy mówiliśmy na wstępie naszej rozmowy o Ukrainie,
Tylko że szansa, że on pojawi się w Polsce, jest jeszcze mniejsza, choćby z tego względu, że prawdopodobnie pożegnał się z życiem.
no tak, ale, ale, ale ten sam Trybunał wydał też nakaz w stosunku do Władimira Putina.
Tak.
To, krótko mówiąc, dla nas to jest ważne. Skoro uważamy, że... Znaczy inaczej, my uznajemy orzeczenia I C C, czyli Międzynarodowego Trybunału Karnego, z racji, że jesteśmy stroną statutu. To jest oczywiste. Ale też chcę pokazać jak, jak, i słuchaczom, że musimy być konsekwentni. To skoro stwierdziliśmy, że gdyby, że uznajemy wyrok dotyczący terrorysty Putina, prawda, to czy ten wyrok jest symetryczny, czy jest niesymetryczny względem Netanjahu i Galanta, również go uznajemy.
Europoseł Lewicy Krzysztof Śmiszek. Putin. Nakaz aresztowania wydany przez M T K. Netanjahu. Nakaz aresztowania wydany przez M T K. Jakaś różnica? Nie. A zatem, jeśli jesteśmy państwem prawa i szanujemy międzynarodowe trybunały, to wiemy, co mamy zrobić w razie przyjazdu na teren Polski któregoś z nich. Bez odbioru. Senator Lewicy Magdalena Biejat. Zwykle w obchodach rocznicy wyzwolenia obozu Auschwitz brał udział prezydent Izraela, nie premier.
Nie ma powodu, żeby w tym roku było inaczej. Polska jest zobligowana do wykonania postanowień M T K. Jeśli je zignorujemy, co stoi na przeszkodzie, by Orban zaprosił do Europy Putina? O tą sprawę zapytany został również minister sprawiedliwości i prokurator generalny pan Adam Bodnar.
Czekają nas bardzo ważne obchody związane z osiemdziesięcioleciem wyzwolenia byłego nazistowskiego obozu koncentracyjnego w Auschwitz. No i to jest wydarzenie, na które patrzy cały świat i które powinno być uczczone godnie, tak jak na to zasługuje pamięć o ofiarach.
Nie ma to jak godne uczczenie pamięci ofiar przez zaproszenie na obchody zbrodniarza z nakazem aresztowania wydanym przez Międzynarodowy Trybunał Karny.
Ja myślę, że nasz główny cel i też cel tego oświadczenia to jest wskazanie na to, że Auschwitz-Birkenau to jest takie miejsce, które jest częścią światowego dziedzictwa. Nie bez przyczyny uchwała Rady Ministrów odnosi się do konwencji UNESCO, która wpisała obóz na, na listę tych pomników i że to jest taki, można powiedzieć, jeden wielki cmentarz całej ludzkości.
Nie ma to jak spotkać się ze zbrodniarzem w miejscu, które miało nam przypominać, by takie rzeczy jak w strefie Gazy nigdy się nie wydarzyły.
To oznacza zignorowanie jednak nakazu Międzynarodowego Trybunału Karnego. Czy to się Polsce nie odbije czkawką?
Uważam, że biorąc pod uwagę te szczególne okoliczności, Polska ma prawo wydać właśnie tego typu stanowisko, rząd Rzeczypospolitej i, i oczywiście może się zdarzyć tak, że Polska także będzie za to krytykowana, natomiast no, to jest ważenie różnych dóbr i rząd uchwałą podjął taką, a nie inną decyzję.
Biuro Prasowe Międzynarodowego Trybunału Karnego przekazało Wirtualnej Polsce pismo o następującej treści. Trybunał polega na państwach, które egzekwują jego decyzje. Jest to nie tylko zobowiązanie prawne wobec Trybunału na mocy Statutu Rzymskiego, ale także odpowiedzialność wobec innych państw stron. Jeśli państwa mają obawy dotyczące współpracy z Trybunałem, mogą konsultować się z nim w sposób terminowy i skuteczny. Państwa nie mogą jednak jednostronnie określać zasadności decyzji prawnych Trybunału. Jak stanowi artykuł sto dziewiętnasty Statutu, wszelkie spory dotyczące funkcji sądowniczych Trybunału są rozstrzygane decyzją Trybunału. W tej chwili niektórzy oskarżają prezydenta Andrzeja Dudę, że swoim listem chciał skompromitować rząd Donalda Tuska. Gazeta Wyborcza. List Dudy w sprawie Netanjahu był intrygą wymierzoną w Tuska. Skoro premier Izraela nie wybierał się na rocznicę wyzwolenia obozu koncentracyjnego Auschwitz, dlaczego Duda zaczął domagać się zapewnienia mu bezpieczeństwa?
By skompromitować rząd w oczach administracji Trumpa? Przecież sam Donald Tusk powiedział, że jego ministrowie przez kilka dni pracowali nad tą uchwałą, więc bez listu prezydenta Andrzeja Dudy i tak by powstała.
Od wielu dni dysponujemy informacją z ambasady, że państwo Izrael ma reprezentować minister edukacji akurat, więc generalnie cała ta sprawa no, nabiera charakteru pewnej demonstracji politycznej zupełnie niepotrzebnie.
Skoro rząd wiedział, że premiera Izraela nie będzie na obchodach w Oświęcimiu, to po kiego grzyba ta uchwała? To był dobry moment, żeby ośmieszyć prezydenta Dudę i powiedzieć, że premier i tak nie przyjeżdża, więc po co kombinować?
Pan prezydent chyba był świadomy, że rząd przewiduje tego typu kroki i szczerze powiedziawszy wystarczyło przekonać się w bezpośrednim kontakcie. Sprawa szczególnie taka jak, jak kwestia premiera Netanjahu wymaga delikatności i powiedziałbym takiej wytrawności dyplomatycznej. No, czasami mam wrażenie, dziesięć lat prezydentury i wszystko jak krew w piach. No, są sprawy, które powinno się załatwiać w dyskrecji, szczególnie wtedy, kiedy mają i taką wagę, i, i kiedy są rzeczywiście dość skomplikowane.
Wygląda na to, że premier Tusk największe pretensje do prezydenta Dudy ma o to, że cała sprawa miała być załatwiona po cichu. Wyszło tak, że premier Izraela, zbrodniarz, za którym nakaz aresztowania wydał Międzynarodowy Trybunał Karny, może sobie bez problemu odwiedzić Polskę. W jakim świetle stawia to nasz kraj? Czy to Polska jeszcze?
Pięć lat temu nazywałem ten konstrukt ustrojowo-ideowy, jakim jest w swoim opłakanym stanie Rzeczpospolita, nazywałem to kondominium rosyjsko-niemieckim pod żydowskim zarządem powierniczym. Mogę dzisiaj rozwinąć i dookreślić, że ten żydowski zarząd powierniczy ma oczywiście swojego żyranta i protektora w Imperium Amerykańskim.
Co sądzicie o decyzji prezydenta Andrzeja Dudy i premiera Donalda Tuska, by w obchodach osiemdziesiątej rocznicy wyzwolenia Auschwitz mógł uczestniczyć premier Izraela? Odpowiedzi zostawcie w komentarzach pod nagraniem, dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do zobaczenia wkrótce.